Moi drodzy, zobaczcie pewne nagranie, na którym widać dwóch Rafałów Trzaskowskich. Który Rafał Trzaskowski jest prawdziwy? Czy ten z roku 2014, który mówi, że no, nie wolno tak dozbrajać tej Ukrainy, bo to może wywołać eskalację Rosji, tak uważa Hollande, tak uważa Merkel, ja też tak uważam. W roku 2014 Rafał Trzaskowski był wiceszefem MSZ, ministrem do spraw europejskich. Czy ten Rafał Trzaskowski z roku 2024, który mówi, że no, wsparcie i uzbrojenie Ukrainy to podstawa. Zobaczcie bardzo fajną kompilację z dwóch wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego, a ja po tym nagraniu opowiem o moich wnioskach.
Rozwiązania dyplomatyczne, a tam się leje krew. No sam pan to przed chwilą powiedział.
No i dlatego, owszem, i dlatego podjęliśmy, Angela Merkel, Hollande, ale również Unia Europejska jutro, no podejmuje ten wysiłek rozwiązania tego konfliktu bez dostarczania broni.
Natomiast dozbrajanie Ukrainy jak najbardziej. Ja pamiętam w 2014 roku, jak żeśmy negocjowali sankcje, bo byłem wtedy ministrem spraw europejskich, to wtedy Niemcy uważali, że wysłanie hełmów i noktowizorów będzie uważane przez Rosję jako eskalację.
Proszę pamiętać, że dostarczanie broni wiąże się z niesłychanymi konsekwencjami. Znaczy, to może doprowadzić przy nieobliczalności Putina do dalszej eskalacji problemu.
No i widzieliśmy, gdzie później skończyliśmy, jak to ośmieliło Putina.
Nawet jeżeli serce niektórym dyktuje to, że dobrze było pomóc bardziej Ukraińcom, no to trzeba brać pod uwagę również te bardzo złe scenariusze.
Do Putina trzeba tylko i wyłącznie twardo. On niczego innego nie rozumie.
Po pierwsze, co warto zauważyć, to jak zmienne jest zdanie Rafała Trzaskowskiego. A to jest błąd. W polityce międzynarodowej oczywiście można mieć różne zdania, natomiast w kwestii tak fundamentalnej jak konflikty prowadzone przez Federację Rosyjską, no jednak powinno być to zdanie jedno. Pytanie, czy to zdanie wyrażane przez Rafała Trzaskowskiego w roku 2014 to było zdanie rzeczywiście polskiego rządu i Rafała Trzaskowskiego, czy po prostu robiliśmy to, o co nas prosili Niemcy, Francuzi, po prostu słuchaliśmy ich stanowiska. To jest niepokojące, że wówczas tak podchodziła do sprawy Ukrainy i ataków rosyjskich na Ukrainę polska dyplomacja, polski rząd. I warto zadać pytanie, co by było w roku 2022, gdybyśmy mieli u steru rządów Donalda Tuska i prezydenta Rafała Trzaskowskiego i wybuchłaby wojna na Ukrainie. Czy oni by dozbrajali Ukrainę, tak jak szybko dozbroiła Ukrainę polska administracja, czy po prostu by całkowicie zbagatelizowali temat i tak jak Niemcy byliby bardzo bierni? To są ważne pytania, bo oczywiście później Polska w relacjach z Ukrainą zaczęła przyjmować bardzo złe stanowisko i dała się niepotrzebnie upokarzać. To jest inna, odrębna sprawa, ale w pierwszych godzinach od wybuchu wojny wówczas Polska zachowywała się znakomicie. Była liderem Europy. Była w poważnej grze.
Czy tak chwiejne zdanie Rafała Trzaskowskiego sprawia, że możemy czuć się bezpiecznie, że jeżeli on zostanie prezydentem, to będzie głową państwa człowiek, który jest konkretny i ma własne zdanie? Czy tak lawiruje tylko? Od lewej do prawej, od lewej do prawej. Ciekawe, prawda?